Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w tej jakże zacnej chwili. No nie, nie aż tak zacnej, ale w miarę szczęśliwej. Równa 50 pojawiła się niedawno na moim kanale, oczywiście widzów. I chciałbym, jak obiecałem, zorganizować konkurs na intro. Tak, intro może być z Adobe After Effects bądź Camtasia Studio 8. I w jednym, czyli w Camtasia Studio 8 będę robił z trailerów intra, a w Adobe będę robił template'y, czyli intra graficzne. No i tak, ogólnie chciałem Wam bardzo podziękować za 50 widzów. Konkurs odbędzie się... Tak, już będzie się odbędzie. Trzeba będzie po prostu napisać komentarz pod filmem „Chcę intro”. Wymóg to zasubskrybowanie mnie oraz zlajkowanie tego filmiku. Nic więcej, proste. Napisanie komentarzu, żebym mógł wylosować osobę. Intra to będą dwa intra, tak. Jedno będzie z tego albo z tego. To zależy, jaka osoba będzie chciała. Dwie osoby będą mogły wygrać i raz na jakiś czas będę robił właśnie takie konkursy. Ja na razie się z wami żegnam. Siemano!